Otwarcie nowej szkoły w Mysłakowicach.
Historyczna chwila.
Wyciek gazu na Wyspiańskiego.
dziewięćdziesiąt cztery osoby zostały ewakuowane z dwudziestu dwóch budynków.
To był niezapomniany finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jest to naj, najgorętsza zadyma w środku zimy.
W nowym tygodniu wita Państwa Paweł Guszała. Zapraszam jak zawsze na serwis informacyjny. W nowej szkole podstawowej w Mysłakowicach rozbrzmiał pierwszy dzwonek. Po dwóch latach budowy obiekt ten został oddany do użytku. Dzisiaj uczniowie w końcu mogli przekroczyć próg szkoły i rozpocząć lekcje w nowych wnętrzach. Na początku września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozpoczęła się budowa nowej siedziby dla szkoły podstawowej w Mysłakowicach. Do niedawna mieściła się ona w zabytkowych wnętrzach tego pałacu, gdzie warunki, delikatnie mówiąc, nie były najlepsze. Dzisiaj uczniowie z Mysłakowic, a także okolicznych miejscowości będą poszerzać swoje horyzonty w nowej placówce.
Historyczna chwila. Nowa szkoła w Mysłakowicach oddana do użytku. Od dzisiaj już dzieci mogą tutaj się uczyć. Patrząc na historię gminy, to od trzydziestu lat był projekt budowy, natomiast sama realizacja tej inwestycji trwała dwa i pół roku, więc bardzo szybko, jeżeli patrząc pod względem kubatury i wielkości tego budynku.
Do tej pory nasza szkoła mieściła się we wnętrzach pałacowych, natomiast teraz mamy do dyspozycji nowoczesny budynek. Wszystkie klasy otrzymały nowoczesne gabinety, które są pełnowymiarowe, natomiast największą zmianą dla naszych uczniów jest pełnowymiarowa sala gimnastyczna. Tego od lat brakowało naszej gminie. Myślę, że dzięki temu będziemy odnosić jeszcze większe sukcesy sportowe.
Moim marzeniem w ogóle jest, żeby szkoła żyła do późnych godzin popołudniowych, żeby to nie był zakład pracy, że o piętnastej zamykamy, wychodzimy, żeby w tej szkole działo się bardzo dużo, jeżeli chodzi o sport, ale także inne zajęcia, jeżeli by to było możliwe, jakieś modelarstwo, koła artystyczne, koła plastyczne, koło gitarowe, żeby dzieci mogły do późnych godzin popołudniowych nie uczyć się, ale spędzić miło czas i rozwijać swoje zainteresowania.
Mieszkańcy, rodzice i nauczyciele wykonali w ostatnich dniach tytaniczną pracę. Zaledwie w dwa tygodnie w trakcie ferii przenieśli szkołę do nowego budynku.
No, obieg, że tak powiem, udało się uruchomić. Dwa tygodnie ciężkiej pracy, bo trzeba było logistycznie szkołę przenieść do nowego obiektu. To sprzęt, to prace różne, to podłączenie różnych, różnych urządzeń, ekipy transportowe, rodzice, za którym, którym dziękujemy, bo bardzo mocno się zaangażowali. No dzieci, przygotowanie sal, mnóstwo naprawdę ciężkiej pracy. Nie wszyscy wierzyli, że w ciągu tych dwóch tygodni uda się to zrobić. Udało się zrobić.
Dzięki temu dzisiaj drugą część roku szkolnego dzieci mogą rozpocząć w nowej szkole.
Tutejsze władze ten fakt postanowiły wykorzystać i zorganizowały gminne otwarcie placówki. Zapytaliśmy gości o opinię na temat nowej szkoły.
Jest przepiękna. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem e, i to, co dokonał pan wójt, to naprawdę no super, super. Pamiętam, pamiętam e, stary budynek i to, co jest teraz, to jest po prostu wielkie wow.
Taka atmosfera i ta przestrzeń tu w tej szkole. No, gratulacje wszystkim, którzy uczestniczyli w realizacji, ale myślę, że dzieciaki będą najbardziej zadowolone z tego, z tej szkoły.
Podoba. Ładna. Nie mogliśmy się doczekać, aż tu w sumie do niej przyjdziemy.
Jest przepiękna, to jest prze wielkie przeżycie, żeby być w takiej pięknej szkole.
No, przepiękna, tak. Tak, jest piękna. No trochę mi szkoda tej starej, bo było wiele tam wspomnień.
Rodzice jeszcze tam chodzili, a ta szkoła jest przepiękna.
Tak.
Na uroczystości otwarcia obecny był między innymi Sylwester Urbański, obecny dyrektor Wydziału Oświaty i Zdrowia Starostwa Powiatowego, a także były dyrektor Szkoły Podstawowej w Mysłakowicach.
Zawsze marzyliśmy o tego typu pięknej szkole. Niemniej jednak od razu mówię, że z wielkim sentymentem wspominam tamte czasy, kiedy to kierowałem tą szkołą. Naprawdę również próbowaliśmy tworzyć tam jak najlepsze warunki, mimo tego, że nie była to szkoła dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj porównując tą szkołę, powiem, że takim wyznacznikiem najlepszym jakości funkcjonalności szkoły jest sala gimnastyczna. Jak zobaczyłem, to mi dech zaparło w piersiach. Cudo. Coś niesamowitego.
Jednak prace w nowej siedzibie szkoły podstawowej jeszcze się nie zakończyły.
Dzisiaj mogliśmy udostępnić większość szkoły na potrzeby dzieci, ale przed nami jeszcze jest do realizacji dwa elementy, a mianowicie blok tak zwany administracyjno-biblioteczno plus klasy jeden trzy. Tam obecnie trwają już prace do tak zwanego stanu deweloperskiego. Później jeszcze będziemy musieli ogłosić przetarg na tak zwaną wykończeniówkę tego miejsca. I jesteśmy teraz również w trakcie postępowania przetargowego na kompleks boisk sportowych, które mieszczą się właśnie z tyłu budynku.
Władze gminy planują zakończyć wszystkie prace do drugiego września. Jak na razie koszt budowy szkoły zatrzymał się na siedemdziesięciu milionach złotych, z czego blisko czterdzieści pięć milionów pochodzi ze źródeł zewnętrznych. Chwilę grozy przeżyli wczoraj mieszkańcy Wyspiańskiego w Jeleniej Górze. Wszystko przez ulatniający się gaz. Akcja służb trwała do późnych godzin wieczornych.
Ponad dziewięćdziesiąt osób ewakuowano z budynków przy ulicy Wyspiańskiego w Jeleniej Górze. Powodem był ulatniający się gaz.
Mieszkańcy zgłosili, że jest nieszczelność gazu, że czuć gaz. Przyjechała najpierw na samym początku ekipa z gazowni, myśląc, że to jest na jednym z zaworów. Odkopano, okazało się, że niestety to nie jest akurat ta nieszczelność na zaworze, tylko prawdopodobnie właśnie na którejś z, na, na, na rurze, na którymś z odcinków.
Nasze działania polegały na ewakuacji e, mieszkańców. Ewakuowaliśmy dziewięćdziesiąt cztery osoby z dwudziestu dwóch budynków. E, Obecnie gazownicy poszukują miejsca uszkodzenia gazociągu.
Akcja służb zakończyła się przed północą. Rura, z której ulatniał się gaz, została zlokalizowana i uszczelniona. Mieszkańcy ulicy Wyspiańskiego od lat czekają na kompleksowy remont. Kiedy będzie on możliwy?
To jest dopiero możliwe w momencie takim, kiedy gazownia wymieni, bo tutaj nie tylko gazownia, ale prawdopodobnie też trzeba będzie, żeby wodnik wszedł z, z sieciami, z tego względu, że tu jest ogólnospławna, to może być problemem. Po prostu tak jak na Wolności, albo tak jak robiliśmy na Wojska Polskiego, wszystkich gestorów w sieci trzeba zebrać, wszystkie podziemne instalacje najpierw wymienić, a dopiero będziemy robili nawierzchnię. Planowałem w tym roku, żebyśmy tak podobnie jak na ulicy Wolności sfrezowali tylko warstwę wierzchnią. Zobaczymy. Ja będę chciał usłyszeć od gazowni i od wodnika, czy wszystko tu jest pod ziemią ok. Jeżeli jest ok, będziemy wchodzili i robili warstwę ścieralną, żeby doprowadzić do stanu normalnego, tak jak powinna jezdnia wyglądać.
Wyspiańskiego jest jedną z tych najbardziej dziurawych ulic w Jeleniej Górze.
Za nami trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Po raz kolejny w Jeleniej Górze i okolicach mieszkańcy pokazali, że mają gorące serca. W tym roku zbierano pieniądze z myślą o oddziałach pulmonologicznych.
Za nami trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeleniogórzanie i turyści po raz kolejny pokazali, że mają wielkie serca. A licytacje rozpoczęły się już w sobotę. Z naszą kamerą byliśmy w Galerii Sudeckiej.
Były atrakcje dla najmłodszych, dla tych nieco starszych. Oczywiście e, ratownicy opowiadali o tym, jak udzielać pierwszej pomocy.
Edukacja, edukacja, edukacja. Jeżeli ktoś przychodzi, przećwiczy, a będzie mu łatwiej, będzie się czuł pewniej. I liczymy na to, że A jak wspomniałem wcześniej też, oby się to nigdy nie przydało, ale to ćwiczenie, ta edukacja jest niezmiernie ważna.
Na naszym stoisku można było zmierzyć sobie cukier, ciśnienie.
W Galerii Sudeckiej oprócz licytacji mieliśmy dużo fajnych atrakcji. Ludzie mogli przyjść na malowanie twarzy, na robienie tatuaży, tak samo e, Uniwersytet K A N S zrobił swoje stanowisko, ratownicy medyczni. Można było zjeść też watę cukrową i popcorn.
To była impreza dla najmłodszych, dla tych trochę nieco starszych, impreza oczywiście edukacyjna, ale przede wszystkim głównie zbieraliśmy tutaj pieniądze, skupialiśmy się na licytacjach.
W tym roku gramy dla ochrony najmłodszych i najstarszych, po to, żeby zadbać o nasze płuca po pandemii.
Od osiemnastu lat jestem wolontariuszem i nie wyobrażam sobie kolejnego roku bez grania z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, ponieważ jest to naj, najgorętsza zadyma w środku zimy.
Miło jest nam poinformować, że oba jeleniogórskie sztaby w trakcie ostatniego finału zebrały jak dotąd siedemset osiemnaście tysięcy trzysta jedenaście złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. Trwają jeszcze internetowe aukcje, tak więc ta kwota może i z pewnością jeszcze się zwiększy. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.